Cześć, z tej strony DILLTEK. W dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie parę walk z GO Battle League. Niestety będzie to jeszcze Great Liga. Jak wiadomo, na tą chwilę mamy Ultra Ligę w tym naszym przedsezonie, ale w marcu Great Liga wróci, także warto obejrzeć sobie te walki. Może przygotować już właśnie sobie Candy na te poksy, jeżeli chcielibyście ruszyć takim teamem jak ja. Tutaj zrobiłem wynik 4-1. Zazwyczaj wygrywałem 3-2, 4-1, 5-0 nawet się zdarzyło. Wcześniej nie nagrywałem tych walk, ale no ostatnio zainteresowanie GO Battle League jest dosyć spore, także jakoś na te walki w Great Lidze, Ultra Lidze i Master Lidze będę chciał Was przygotować. Także przejdźmy do walk i zapraszam na odcinek. Także jeszcze słowo, jutro LICKITUNG Raid Day, także jeżeli ktoś by chciał z nami zrobić trasę, która prowadzi do godziny 16 na Akademik, tam na tej trasie jest koło 20 paru chyba rajdów, no 20, wydaje mi się, że 20 na pewno. Także jeżeli ktoś nie ma ekipy i chciałby te 5 darmówek wykorzystać chociaż, to zapraszamy serdecznie na krakowskie przedmieścia pod wejście Kościoła Świętego Krzyża. Także no, wszystko będzie podane w opisie. Także jeżeli ktoś by chciał dołączyć i wziąć udział na przykład w turnieju, gdzie tam fajne nagrody są. Także całą trasę mamy ustaloną tak, żeby o 14 zacząć, 13:55 zbiórka, a o 16 wchodzimy do akademika i rozpoczynamy turniej PvP Rose Cup. Jeżeli oczywiście ktoś jest zainteresowany, to serdecznie zapraszamy. Także teraz walki. Tutaj mamy 5 walk GO Battle League w lidze Great, tak jak mówiłem. Teraz Ultra. No Ultra jest już troszeczkę droższa, że tak powiem, no bo te Pokémony już jednak muszą być troszeczkę mocniejsze, ale jeżeli chodzi o mój team, UMBREON, Deoxys i TOXICROAK. Także tutaj UMBREON kontra Torterra. Tutaj jest nie Foul Play, tylko Dark Pulse. Dark Pulse zadaje większe obrażenia, więc tutaj wszedłem w ten moveset. Oczywiście na Umbreonie potrzebujemy jeszcze Last Resorta. Tutaj nie wiedziałem, z czego się spodziewać, nie wiem, ile Frenzy Plant by mi zadał obrażeń, także tutaj kolega uciekł. Blastoise, Hydro Cannon oczywiście w oksach, także Deoxys pierwszej tarczy nie robiłem. Tej w sumie pierwszej tarczy na Umbreonie mogłem też nie robić, no ale <laughs> tutaj idzie Bite, Rock Slide, tak, bo Rock Slide mniej potrzebuje energii niż Thunderbolt, więc tutaj troszeczkę kolegę oszukałem. Kolegę, <laughs> nie wiem, kto to jest nawet. Także tutaj Tarcza, żeby dojść do tego drugiego Thunderbolta, jak widzicie na styku, na sam koniec HP i bałem się tylko, że zrobi tarczę, bo jakby nie zrobił tarczy, no ale zazwyczaj ludzie sobie zostawiają na te ostatnie poki jeszcze po jednej tarczy. Także Blastoise zszedł i wchodzi Bastiodon. Także tutaj Bastiodon mnie dobija, ja wchodzę Toxicroakiem, także tutaj żadnych fastów, znaczy charge ataków nie robię, sam counter, jak widzicie, zjechał go totalnie. Także tutaj Flamethrower, nie bałem się, że to padnę. I została nam Torterra. Także tutaj bite od razu, żeby nie myślał, żeby nie zużyć za dużo energii na sludge bombę. Poszła tarcza i teraz ładnie mogę sobie użyć sludge bomby i do końca życia Tortery. Koniec, także 1-0 dla mnie. GG, <laughs> jak to mówią. Spoko. Także druga walka, Edward 101, 3350, ja miałem 3282. Spadłem strasznie. Próbowałem różnych teamów i dużo przegrywałem. Także UMBREON kontra Haunter, od razu gościu uciekł, także tutaj naładowałem się troszeczkę energią. Zmiana, żeby otrzymać Rock Slide'a na Deoxysie. Deoxys ma atak counter, więc tutaj jak widzicie też bardzo dużo obrażeń zadaje. TOXICROAK ma staba, tak żeby zadawał więcej obrażeń, ale no wolałem tutaj zużyć Deoxysa na tego Melmetala. Także Rock Slide, nie dobiję go, ale jeszcze troszeczkę energii sobie naładowałem. Oczywiście tym charge'em on ma dwie tarcze, ja mam dwie tarcze, więc no jestem jedynie na wygranej pozycji z tym Haunterem. Tutaj oczywiście Rock Slide, żeby jego tarczę zużyć, bo Haunter jest naprawdę bardzo słabym poksem, jeżeli chodzi o otrzymywanie charge'ów. Także tutaj zmiana kolegi na Venusaura. Także tutaj no TOXICROAK no bardzo, bardzo by otrzymał obrażenia z Vine Whipa i Frenzy Planta, więc tutaj już zostałem w tym <clears throat> meczyku. Tutaj chyba nie zrobię tarczy. Frenzy Plant, tak, no nie zadał za dużych obrażeń, także tutaj już szedłem na dobicie go do końca, <laughs> czyli takie zwane farmienie, żeby tą energię jak najwięcej mieć, jak najwięcej na następnego poka. Także tutaj Haunter, Shadow Punch i Shadow Ball, więc tutaj chciałem szybko zmienić na TOXICROAK'a, żeby no on otrzymał te obrażenia, ale no nie udało się. <laughs> Także tutaj liczyłem na to, że zdążę dojść do Mud Bomby przed Haunterem, ale to zapewne jest Shadow Punch, więc Shadow Punch mnie nie dobije. Tutaj Mud Bomba, więc idzie jego druga tarcza.
Także no już raczej jest na przegranej pozycji. Także tutaj on jest naładowany, ale to nie wystarczy. Ja mam Dark Pulse'a, tylko także wchodzę, od razu klikam na Charge, Attack i 2-0. Drugi mecz wygrany. Także generalnie ten team bardzo mi się sprawdzał, chociaż później ludzie mieszali to wszystko i już nie było tak do końca i wróciłem do swojego teamu Azumarill, Deoxys i coś jeszcze, nie pamiętam, <laughs> ale to było w zeszłym tygodniu, ale... Także tutaj Deoxys kontra Hypno, także miałem przewagę. Toxicroak na Registeela, od razu zmiana. Także tutaj, żeby, no, Flash Cannon zadałby sporo obrażenia Toxicroakowi, więc tutaj chciałem, żeby jak najwięcej przeżył, jak najwięcej counterów walnął. Także tutaj przeciwnik nasz no, nie użył żadnej tarczy, także troszeczkę szkoda. Ja tej tarczy tutaj też nie użyję, bo Toxicroak swoją robotę zrobił. Także tutaj jak najszybciej jeszcze, żeby jakieś tam obrażenia, oczywiście nie spodziewam się, żeby tu była tarcza, zadać. Także Hypno dobija mojego Toxicroaka. Ja wchodzę Umbreonem, od razu klikam w Dark Pulse'a. To oczywiście automatycznie przeciwnika tarczę zjedzie. Także tutaj jego zmiana na Azumarilla. Ja jeszcze troszeczkę się naładowałem. Zmiana na Deoxysa z tym Thunderboltem. Azumarill chyba, no jeżeli by miał hydropompę i wyszedł na hydropompę, no to by było kiepsko, ale tutaj przeciwnik na, cały czas chcę mówić kolega. Tutaj idzie bite z mojej strony na Rock Slide'a, więc spodziewałem się tarczy, ale niestety no nie wyszło. Także no jakby miał hydropompę, no to by było ze mną kiepsko. Także chciałem dojść jeszcze do jednego Thunderbolta i tutaj idę na Thunderbolta, ale nasz przeciwnik oczywiście ma jeszcze jedną tarczę, więc tutaj tej tarczy użył. Zmiana na Hypno. Ja w tym czasie szybka zmiana na mojego Umbreona. Umbreon oczywiście Dark Pulse. Także tutaj Hypno jest bardzo wytrzymały, ale no Shadow Ball czy Ice Punch, Thunder Punch raczej tutaj za dużo, jak widzicie, obrażeń nie zadaje. Także tutaj był dosyć, dosyć dużo naładowany, ale Ice Punch też nie za wiele. Umbreon jest naprawdę kozakiem. Także jeżeli macie jakiegoś z Last Resortem na Mirrora, jeżeli ktoś będzie miał też Umbreona, to potrzebujecie Last Resort, a nie Dark Pulse albo Foul Play. Generalnie Dark Pulse jest lepszy. Tutaj nie wiem, czemu zrobiłem Dark Pulse'a, bo chyba tyle samo energii potrzeba na to. Także tutaj zmiana na naładowanego już Deoxysa z Rock Slide'em i Rock Slide dobija Azumarill. Także 3-0, trzeci mecz wygrany.
Także generalnie naprawdę fajnie mi się tym teamem grało. Teraz UMBREON, o właśnie tutaj UMBREON kontra UMBREON, także mamy mirror match. I tutaj Last Resort jest używany. Tak, czyli to był bait z mojej strony w poprzednim meczu, bo Dark Pulse potrzebuje mniej energii. Także tutaj przeciwnik foul playem, foul play naprawdę no, nie zadaje zbyt dużo i tutaj sczytał ode mnie, że jednak używa się Last Resorta, bo następny jego atak to już jest Last Resort. No myślałem, że używa Umbreona bez Last Resorta, ale no taki UMBREON raczej się nie przyda. No, potrzeba tego jakiegoś innego ataku niż Dark. Także tutaj cały czas jedziemy tak samo. On Last Resort, ja Last Resort, także no mirror. Lustrzane odbicie, no bo no, co więcej możemy zrobić? No mam przewagę, bo użył tego foul playa na początku, także no ja używam cały czas Last Resorta. Tutaj zastanawiałem się nad zmianą, ale no jednak stwierdziłem, że zostanę bez tarczy, także tutaj już raczej Dark Pulse będzie no do dobicia go, także no chyba, że użyłby tarczy, no to wtedy by było już troszeczkę gorzej. A Tropius właśnie tutaj jest problemem. Także tutaj to jest chyba ten mecz, który przegrałem. Nie wiem, czy nie lepiej by było wejść Toxicroakiem i Sludge Bombą. No nie wiem, nie wiem. Może źle to rozegrałem, ale no tutaj starałem się Rock Slide'em, chociaż nie wiem, czy Thunderbolt nie zadawałby więcej obrażeń, ale chyba raczej nie. Chyba Rock Slide jest lepszy, no mniej energii, także no szybciej się go naładowuje. Także tutaj super effective. Tutaj poszła tarcza, chociaż nie wiem, czy tej tarczy nie powinienem sobie zostawić na Toxicroaka, bo no tutaj Tropius naładował się szybciej niż ja, także ten Leaf Blade mnie dobije. Może mogłem się szybciej zmienić właśnie na Toxicroaka, naładować go. Coś takiego zrobić. No tutaj starałem się go dobić do końca, żeby po prostu no, być naładowanym na następnego poka, ale no to już nie wystarczyło. A no zresztą Whiscash, także no na Whiskasha nie miałem już żadnej kontry. No jedynie UMBREON może by sobie z nim poradził.
No nawet Thunderbolt i Rock Slide Deoxysa no praktycznie nic by mu nie zadawały, więc GG dla przeciwnika, 3-1 wynik. Także tutaj ostatnia walka, Kinme UMBREON kontra Munchlax. Munchlax generalnie jest też bardzo dobry, jak pod koniec tego przedsezonu na Great League ludzie zaczęli go bardzo, bardzo dużo używać. Body Slam jest naprawdę bardzo, bardzo spamujący, także no szybko w miarę się go ładuje. Munchlax ma Licka, więc Lick też zadaje dosyć spore obrażenia. No może nie, ale no jest szybki, więc te obrażenia lick, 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 wszystko <laughs> szybko bardzo rośnie. I energia, i te obrażenia. Także tutaj no Dark Pulse kontra Munchlax. Jak widzicie, on już na czerwone HP schodzi. Zastanawiałem się, czy nie zrobić zmiany właśnie na jakiegoś Toxicroaka, no coś z counterem, żeby po prostu jak najwięcej życia miał UMBREON i był jak najbardziej naładowany. Tutaj troszeczkę przyfarmiłem więcej energii, ale tutaj Munchlax zrobił tarczę, także tutaj obrażenia Body Slamem, no może powinienem wejść Deoxysem, to by był lepszy move. No ale tutaj Azumarill, więc no idzie bite z mojej strony, bo no Sludge Bomba jest super efektywna przeciwko Fairy, więc tutaj zjechałem jego ostatnią tarczę i pod końcówkę życia swojego dosłownie <laughs> Sludge Bomba się nadawała. No jakbym tej Sludge Bomby nie puścił, to pewnie bym ten mecz przegrał. Także tutaj super effective. Nawet CMP Tie chyba wygrałem. Także super. Generalnie to jest setka ten TOXICROAK, bo nie mam żadnej dobrej sztuki pod PvP. Zrobiłem sobie takiego lucky, no bo czemu nie, no TOXICROAK był mi potrzebny, więc także tutaj counter dobija od Deoxysa. Nie wiem, po co w sumie wszedłem tym, jak to się mówi, Umbreonem. Także tutaj Marowak Alolański też generalnie Marowak jest spoko, no ale tutaj bez tarcz, mój Deoxys Rock Slide'ami. No mógłbym zmienić na Deoxys, na Umbreona i zrobić po prostu Dark Pulse i by było elo, no ale tak też jest spoko. Jeszcze miałem jedną tarczę, także GG 4-1 wynik. Także no to były walki z Great League. Great League wróci w marcu. Teraz mamy Ultra Ligę. Tak jak mówiłem, no jest ona troszeczkę droga, tak? Bo to jednak te poki większość musi być praktycznie pod 40 level, jeszcze kupować drugi atak. Także no mam parę teamów, Powiem Wam, wydałem koło prawie 2 miliony dusta na zrobienie moich teamów, także w przyszłym tygodniu, no jak najszybciej postaram się zrobić coś takiego. Także no dajcie znać w komentarzach, czy podoba Wam się coś takiego, żebym robił na Go Battle League, żebyście wiedzieli, jakie teamy używać. Będę chciał zrobić coś, odcinek jakiś taki, żeby zrobić sobie team taki niskobudżetowy, żeby jak najmniej Stardusta wydać, a był on efektywny. Zobaczymy. No ja mam ten Stardust, także no <laughs> raczej z tym nie będzie problemu. Raczej używam teamów, które są takie pół meta, pół takie poki, które no mogą zaskoczyć. Także no dajcie znać w komentarzach, jak Wam ten Go Battle League idzie. Czy ciśniecie, czy już rank 9, czy rank 10 może ktoś wbił, bo no ja tego rank 10 nie wbiję, bo naprawdę dzisiaj rano zrobiłem 4-1 i zyskałem 2 punkty, a zrobiłem później 3-2 i straciłem 2 punkty, więc wszystko zależy od tego, z kim jesteśmy maczowani, tak? Jeżeli walczymy, mamy 3300 punktów, a walczymy z gościem, który ma 3080, to praktycznie nic za to nie dostajemy. Musielibyśmy walczyć z kimś, kto ma cały czas tam pod te 3,5 tysiąca, żeby dostawać jak najwięcej punktów. Także no na razie dużo ludzi na to narzeka i no miejmy nadzieję, że coś Niantic z tym zmieni i na sezon pierwszy Go Battle League, gdy wystartuje w marcu z Great League'ą, no to już będzie tak, żeby wszystkich satysfakcjonowało te wszystkie punkty i wzrost, bo na razie no to no dużo zależy też od medali. Także mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i widzimy się w następnym odcinku. A jeżeli chcielibyście dołączyć na Raid Day z Lickitungiem, to zapraszam na krakowskie przedmieścia przed wejście kościoła Świętego Krzyża. Także do zobaczenia w następnym odcinku, a może jutro na Raid Dayu z Lickitungiem. Cześć!